Cześć, witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Zobaczymy, co mamy ciekawego, co się przyda, co można z czymś coś zrobić, wykombinować, albo po prostu pchnąć dalej. Wiecie, jak jest. Grill z beczki? Może nie. Grill czy piaskarka? Czy może beczka? Chyba grill. Bramy to może nie. Jakie siłowniki potężne, kurde. Ale kawał siłownika. O, tu coś jest. Tam coś jest, ale nie widzę, to jakaś stara wiertarka chyba. No, chyba tam jest jakaś stara wiertarka. I tyle. I tyle, tyle, tyle. Dobra, zobaczę tam, tylko to przejdę ten. Te jakie siatki zbrojeniowe, teraz to zobaczyłem. Kurde. No co na cienkim? Kynast. Made in Germany, ale może faktycznie Germany, bo taka gruba, ale widać, że to starszej daty. Wtedy co Germany towar, to był Germany towar. No nie, że to tylko przechodziło przez port. No towaru dużo, czy inaczej złomu dużo. A czy towar jest? No trzeba poszukać. <laughs> Trzeba poszukać, popatrzeć na spokojnie. Co to? Co? Piec gazowy rozbebeszony. Grzejniki z wymiany. O, może wykorzystam sobie, a to może później zobaczę, czy coś będę miał, czy nie. Bym sobie wziął tą rękojeść z tym zaczepem samym plastikowym. Bym coś skonstruował. Ale to jeszcze zobaczę. O, ktoś mi ostatnio powiedział, żebym sprawdzał karnistry, czy nie ma znaczku Wehrmachtu. No to sprawdzimy. Fawi. No to raczej to nie będzie Wehrmacht. To będzie coś bardziej współczesnego.
Także sprawdzone. Od teraz będę sprawdzał. Wiecie jak to jest? Człowiek całe życie się uczy. Umiera głupim. <laughs> Jak to klasyk mawiał. Tu mnie jeszcze coś ciekawiło, bo to wyglądało jakiś, jak jakiś zaczep. Automaxi. A wiem, to jest chyba, że jak do bagażników rower, rowerowych, jak się ma damkę, to chyba się daje takie zaczepy. Wtedy można spiąć. Przynajmniej tak mi się coś, tak mi coś chodzi po głowie. Mogłoby to tak być? No mogłoby tak być. Siodełko, rama, tam przy kierownicy. I z damki robimy coś norma- normalnego. Kątowniczki. Hmm. O kurde, to jest koło pasowe? Tak, ale koło pasowe. To jest osiemset milimetrów średnicy. Tutaj, tutaj jakoś tak śmieciami zaleciało. Nie wiem czemu, na tym złomie. Taki gorszy sort. Więc yy, idziemy. Idziemy tam od frontu, tam gdzie się panowie rozładowywali i nie nagrywałem. No. O kurde, jeszcze się zabij, no pewnie. Tutaj wam jeszcze nie pokazywałem, ale to jest taki rolka przesuwna i może na walec do trawy, do ziemi by to szło zastosować. Muszę to później jakoś spróbować ściągnąć i zobaczyć, ile to waży. No i tutaj jeszcze jest e, piła. Piła, piła, a raczej to co z niej zostało, tylko patrzcie jaka domowa konstrukcja, jak to wszystko solidnie zrobione. Aż nadstan. No ale tak to wiecie jak to jest. Koło domu jak się co ma, to się wkłada, a nie ma rodzi, że za grube. No, koszarę widzieliście, także tam od frontu jeszcze idę. No, powiem wam, <laughs> kurde, pralkologia. Pralko zmywarko. Tak patrzę, żeby zobaczyć, to jest stara nasza chyba? A nie. A zresztą, nieważne. Nikt się nie będzie nad pralką rozwodził. Chciałem wam tylko pokazać, ile tego nazbierali. A co tutaj od przodu? Panowie stąd przed chwilą brali jakieś takie rurki. Jakby z trampoliny. Coś takiego. O, tu stare nasze wigry są. Jedne, drugie. Tutaj jest jakiś ten do zwijania chyba było drutu. Sanki, wiadomo, zima się skończyła. A oprócz tego tu jest kolejny rowerek.
Tutaj nic, nie bardzo. Czekajcie, ja coś potrzebowałem z tych wigrów. Muszę sobie przypomnieć co i może bym coś faktycznie dobrał. Mm. Coś by się dołączyło. W wanience co? Sprężyny z tej hulajnogi, ej Boże, trampoliny. Co ją panowie zabrali, nie wiedzieć po co. Głośniczek. O, stojak pod choinkę. <laughs> Stojak pod choinkę. No, stojak pod choinkę. Nogi do krzesła. Kawałek zmywarki. Znowu trampolina. A to co? Jakiś filtr? Filter driver. Nie driver, tylko drier. Tu jakaś motologia. Jaka to będzie firma? Ma... Nie wiem, ale widać, że szczotki wykręcone. Uchwyt zabrany, więc... Co tu pisze? Magnum? Może młot udarowy Magnum. No, także tego. O, byłoby beszone. I tyle, drodzy moi. Złomu, złomu dużo, ale kurde, towaru jakoś tak średnio. Tyle, że dzień młody, więc może jeszcze coś dojdzie ciekawego. Przynajmniej na to, na to liczę. A teraz jeszcze przejdę, wiadomo, na spokojnie sam i teleportacja na inny złom. I tu wam pokażę jeszcze fajny temat. To jest rolka prowadząca i ta druga do giętarki. E, a nie, to akurat to jest inaczej robione. To jest to zapinające. Do giętarki i to jest chyba nawet ramię tej giętarki. Tak, to rolka pracowała, to by było tak. Do giętarki, no generalnie strasznie drogi temat. Ja kiedyś robiłem w takich rurach, potrzebowałem takie gięcia, potrzebowałem giętarkę i taką właśnie kształtkę, to powiem wam cenowo masakra. To wiadomo, średnica duża nabija, a robocizna i wszystko jest to oczywiście bardzo ciężkie. Podejrzewam, że tak około czterdzieści kilo. Z tym to nawet może i pod stówę. Ale generalnie jak ktoś ma robotę, no to, no to jakby to tutaj znalazł w tych pieniądzach, to jak wygrać w totka na loterii. No ja odpuszczam, bo już e, jakieś tam giętarki mam dla swoich potrzeb, a już takich tak mocno przemysłowo nie potrzebuję. Ale tematyka i jakiś tam sentyment zawsze pozostał. No, także, także chyba teleportacja. Kolejny złom. Kolejne złomowisko. Rozgrzebane przepotężnie.
Tutaj w sumie <clears throat> tego nie widziałem. W sumie dwa ciekawsze tematy. Jedno wiadro z narzędziami tutaj. To drugie wiadro z narzędziami. Trochę się nawet porozsypywałem. Ale nic jakoś tak bardzo, co by mnie mogło urzec. To też za chwilę przegrzebię te śruby, nie śrubki. <clears throat> No spokojnie, bo to z kamerą gorzej, bez kamery lepiej. Ale jeszcze tutaj z wami przejdę i popatrzymy co, jak, gdzie. Ale rozgrzebane. Pewnie szukali kolorów i dlatego tak. O, ale się coś pognietło, chyba fuksem. Co to było? Co to kurde było? Zobaczmy, jak przód wygląda. No nic mi to nie mówi. No, taka złomowa ciekawostka. I powiem wam, że na grubym też mielone. Przemielili to wszystko, że hej, kawałek barierki, rury. <clears throat> Tu jest jakaś maszyna, nie wiem, sieczkarnia czy, czy coś takiego. Ale pojechało transportu. No tak wiecie, jeszcze patrzę, patrzę, bo czasami wiecie, naprawdę coś ciekawego zostanie, bo fuchs wszystkiego nie złapie. No ale w tym wypadku stara robiona kosiarka. No stara robiona kosiarka, no może też nie najciekawszy temat. Z kierownicą od roweru. Tu jeszcze widzę starą ramę od roweru. No ale może też niech tu zostanie. Ale badziewia. Tutaj sobie jeszcze tak przeglądam te śruby, nie śruby. Szukam jakichś ciekawszych. Same są te. Jedną znalazłem tylko, o nawet zgubiłem na teflonie.
Jeszcze się nad kolankami zastanawiałem do pieca, ale to są tylko sto dziesiątki znalazłem średnicę. Znaczy te ładniejsze znalazłem sto dziesiątki. Tu mam natomiast taką ciekawostkę. Pełno tam, jak widzicie, jest czegoś takiego. Sądząc po betonie, to od jakiegoś rusztowania chyba. Ale nie mam pewności. Chyba od rusztowania. Jak będziecie wiedzieć, to pewnie napiszecie. No i co z tymi śrubami? Brać, nie brać? Panowie tutaj przed chwilą obok byli, ale wyrzucili samą blacharkę samochodową i to jeszcze w takim stanie, że ciężko na to patrzeć. Nie wiem, gdzie oni to trzymali. O, nierdzewki są. No widzicie, jakieś tam dwie nierdzewki. Tu jest trzecia nierdzewka, poznaję. A to może coś tu zbieramy? Dobra, nie będę was z tym śrubami zanudzał. Ale może, może. Zaraz jeszcze popatrzę sobie. Cześć i witajcie na podsumowaniu. Generalnie jak teraz to wziąłem, no sam się trochę śmieję z siebie, ale no nazbierałem trochę tych śrub. Naprawdę nazbierałem trochę nierdzewek, trochę tych nakrętek dziesiątek. Jakieś tam dłuższe. Nie ma co narzekać w tych pieniądzach. Tam chyba wyszło dwa kilo, czy dwa i pół kilo. Torba netto? Nie wiem, co to za torba. A, to jest na lewej stronie w ogóle, ale jaja. No dobra, mniejsza o ten ta torba. W tych pieniądzach za pięć złotych tyle sztuk, no to już naprawdę nie marudźmy. Plus dodatkowo cztery kilo celmy, że tak powiem, bo cztery kilo wyszło. Wiecie, nie, pięć kilo. pięć kilo celmy po cztery złote. Mnie pan policzył? A, myślę, po, po pięć złotych to można dać. Podobno niesprawdzane. Ile w tym prawdy? Nie wiem, ale się dowiem. <laughs> Eee, zaraz może zaczniemy od szczotek. Zobaczymy sobie szczotki. Później wygenerujemy trochę prądu. Zobaczymy, czy to w ogóle kręci. Tu nie ma uchwytu, tam jest, ale zardzewiały. No zobaczymy, sam jestem ciekaw, bo różnie z tymi celmami bywa. Najczęściej ja nie mam szczęścia, jeśli mam być szczery. Nie wiem, może jak tak szczerze, to jakbym policzył, to nie wiem, może ze dwie, trzy celmy działały z tych wszystkich, które kupiłem. Zobaczymy, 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 zobaczymy. Więc co?
By na stojak i lecimy. Jak tam sytuacja na froncie? Mała celma, no jest taki troszkę, nie wiem, czy to będzie widać oczywiście. Jest, nie pewnie widać. To wierzcie na słowo, jest taki trochę siwy ten komutator, ale działki są w miarę róż-, równe. Szczotek też tu jest od dużo. E, a ta duża celma, no to już w ogóle, tu to już na pewno nic nie będziecie widzieć. Tu wygląda zdecydowanie lepiej ten komutator. Przynajmniej przez tą jedną szczękę i tej szczęki też było bardzo... O, szczękę wam mogę pokazać, to powinniście zobaczyć. Szczęki też tu było bardzo, bardzo dużo. Także kurde, jest nadzieja, jakby nie patrzeć. E, o, czekaj. A nie, myślałem, że tu się obudowa coś rusza. Także prąd i testujemy. No to co? Mała celma. Uuu. Uuu. W sumie nie nagrałem, ale się przynajmniej znalazło rozwiązanie, gdzie jest problem z dużą celmą. E, tutaj. Bo tak miałem włączone, nie działało, nie działało. Nacisnąłem, znaczy no, ruszyłem wiertarką, no i nagle zaczęło banglać, także zobaczymy, co to tu ktoś wymyślił. Dobra. No to jak widzieliście, no jak ruszałem, to działało, nie działało. Także kabelek do wymiany, no i celma. Celma może będzie działać. Także tutaj jest dobrze. Jeszcze tylko muszę coś zobaczyć, co z tamtą małą celmą, bo ona ma chyba trzysta pięćdziesiąt watów i coś mi tu wybija bezpieczniki. Muszę zobaczyć, o co jej chodzi. Ale, ale zobaczymy, co będzie w następnej scenie. To jest chyba najlepsze, najlepsze zdanie.